Jesteśmy w nowym środowisku.
Ja idę, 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 idę.
Co robisz? No, ryba się rzuciła.
Janka Fala. Patrz!
Tata. <laughs> Coś ty zrobiła?
Co ja zrobiłam? Masz! To za, to za łapki w dół. Cześć wam! W dzisiejszym filmie będzie następny odcinek ze Zniszcz ten dziennik. Patrzcie, patrzcie, jaki zniszczony już w tamtych odcinkach. To idzie, losujemy. Chciałam się najpierw losujemy. Zarejestruj upływ czasu w nowym środowisku.
Wow, jesteśmy w nowym środowisku.
Wow, jesteśmy! Jak się strona zgadza, właśnie jesteśmy.
Ale co mamy zrobić?
Nie wiem.
Dobra, potrzyj o wszystko.
Dobra.
O co przechodzimy? O, znowu od wejścia. Wchodzimy i oto możesz. I tak idziesz.
I możemy tak. Ja idę, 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 idę.
To zaraz spadnie. Nie, nie biegnij!
Patrz.
Spróchniały to jest. Dziura.
Takie coś tylko się... No nie no to uważaj, żeby nogi nie padło.
Rzeczka płynie sobie. Idziemy dalej.
Dobra. Losujemy. Niech ta strona przesiąknie zapachem, który wybierzesz. Jest taki zapach.
No to chodźmy, zobaczymy. Tu, kwiatki. Tak jakby kwiatki.
Kwiatki? Przesiąkło?
Nie wiem. <laughs> Idziemy dalej.
Dobra, ja weź mi tak dalej chodzimy, bo potem ta strona.
Co robisz? Co robisz?
No, przesiąkaj zapachem strona.
<laughs> Aha, ja nie wiedziałam, że ty takie coś wymyślisz.
Strona, przesiąkaj zapachem. Uuu, śmieci tam są. Nie zaglądam.
Nie, nie, nie wiedziałam, że tam są śmieci.
No, strona przesiąka zapachem. Śmierdzi, powąchaj śmierdzi.
Dobra, schowaj to teraz. Nie! To wy powąchajcie.
Janka Fala, Janka Fala.
To napiszcie w komentarzu, czy śmierdzi. Pewnie tak. Mhm.
Ja nie czuję, mam katar.
Okej, idziemy dalej.
Dobra, to nie śmierdzi. Losujemy. Zamocz tę stronę w trzech różnych substancjach z trzech różnych środowisk.
To w wodzie.
Ej, woda. Poczekaj, wyrwiemy stronę.
Dawaj.
O kurde. Pierwszy tysiąc jest jak pierwszy śpiew. Nie myślałam, że tu będę pisząc pierwszy tekst. Mówiłam daj suba i spełniło się. Teraz moje życie jest jak sen. A to dzięki wam spełniło się. I teraz mogę marzyć ile chcę. Dziękuję wam. Dobra. Zamoczymy w wodzie. Jestem w dwóch rzeczach, jakich można zamoczyć. Chyba to nie...
Ryba się rzuciła. Gdzie tam?
Co to było?
Dzieciak kamień ten rzucił.
Dobra, mamy w wodzie. W czym jeszcze można to zamoczyć? Nic innego nie ma mokrego.
W ziemi. W kałuży.
A maska może...
Nie wiem, poszukaj.
Dobra, zamoczymy w tym.
Zakop to, zakop, zakop.
Zakopanie to się nie czy...
Jak tu będziecie w tych okolicznościach, taki most, to sobie znajdziecie Beaty kartkę.
Dobra, zakopiemy tą stronę i zostawimy. Jak ona? Nie chcę tego dotykać, że jest równie, żeby...
No buty.
Dobra, zakopamy.
No jak tu będziecie w tych gdzieś tutaj, <laughs> to sobie znajdziecie tu właśnie na wejściu.
Gdzieś. I wyrzucam.
Dobra, następna strona.
Dobra. Jest zakopane. Dobra, następna strona. To jest przesiąknięta strona. Umieść tę stronę na ziemi i kop przez chwilę. Poczekaj. To wypadnie. To musimy zrobić tak. Żeby to nie wypadło. Dobra, kopiemy.
Mhm. Kurde! Kurde! Kartka.
Dobra, zaraz to pozbieramy. Kopiemy. Patrz. Piłka. Leci piłka! O kurde, kurde.
Dobra, już chyba wystarczy, Beata.
Dobra, leci piłka.
Ale coś? Dobra, to zbieram.
Nie no, zbieraj to.
Nie zbieram.
Masz tu? No nie wzięło.
Dobra, wsadzimy to tu. Niech tak będzie.
A to?
Dobra, nie będzie byle jak. Ta strona ma być pana.
Dobra, idziemy.
Proszę, znajdziecie tę stronę kiedyś, to proszę ją nie ruszać.
Idziemy.
Następne. Tutaj zbieram, by było. Fuj, to to ohydne.
<laughs> O Boże.
Stwórz własną metodę niszczenia. Co teraz robimy?
Nie wiem. Idziemy sobie na spacerek i coś się prosimy.
Idziemy.
Piana jest, patrz. Tata.
Co ja zrobiłam?
<laughs> Coś ty zrobiła? Coś ty zrobiła? Dobra, nie, nie podnosisz tych kartek, bo tam można spaść.
Chciałam stworzyć własną... No. Chciałam stworzyć własną metodę niszczenia.
Daj piana.
Czekaj.
Ohydna.
O, masz! To za... To za łapki w dół! To za łapki w dół! O. To za łapki w dół! To za łapki w dół! To za łapki w dół.
Dobra, ostatnia strona?
Boże, jak to się zaklei.
Można? <laughs> Strona?
Dobra, następna strona. Co sobie podwinę rękawy? Się całe lepi. Dalej będziemy to w następnym odcinku trzymać w ręce.
Nie, to ty tak rzuciłaś.
Nie wiem, brudne ręce. O, gdzie są myć ręce?
A umyj sobie dziennik.
Pierwszy tysiąc lisek, pierwszy śpiew. Nie myślałam, że tu będę pisząc pierwszy tekst. Mówiłam daj suba i spełniło się. Teraz moje życie jest jak sen. A to dzięki wam spełniło się. I teraz mogę marzyć ile chcę.
O, o. Patrzcie.
Masz rację, mamy wodę.
To jest mokre teraz.
Ale nie, przynajmniej nie brudne. A mokre to wyschnie. Przynajmniej nie brudne.
Kiedy w domu nuda i smutno patrzy pies.
To ja uratuję cię! To się nie wachluje.
Dobra, to chyba na tyle, bo dziennik jest mokry.
No to my wrócimy do domu, wysuszymy dziennik i z wami się już pożegnamy. I na kaloryfer chyba pójdzie, żeby wysechł.
No chyba tak.
No więc zostawcie mokre łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i do następnego.